Nasze materiały napędza ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier. Fani Naruto nareszcie mają powody do radości, bo do Polski wkracza właśnie oficjalna przeglądarkowa gra M M O R P G od Oasis Games, opierająca się na motywach tej popularnej mangi. Gra dostępna jest bezpośrednio w oknie przeglądarki lub w zoptymalizowanym kliencie, dostępnym do pobrania na dysk twardy i co najważniejsze, całość dostępna jest po polsku i do rozpoczęcia za darmo. Nie mówimy przy tym o byle produkcie, a zwycięzcy facebookowej nagrody najlepszej gry webowej w dwa tysiące szesnastym roku, szczycącym się ponad dwudziestoma milionami graczy na całym świecie. W przygodzie wcielamy się we własną postać do wyboru z jednego z pięciu typów bohaterów dla żywiołów wody, ognia, ziemi, powietrza i błyskawicy.
すぐに終わらせる。行くぞ。
楽しませてちょうだいね。
俺の手で道を切り。目標確認。殲滅する。
Wybrawszy, wstrzyknięci zostajemy bezpośrednio w fabułę serialu. Na starcie naszym zadaniem jest zarejestrować się jako nowy ninja. Tam poznajemy i zaprzyjaźniamy się z Naruto i stajemy członkiem pierwotnej drużyny Kakashiego. Od tego momentu wątek ciągnie się w zgodzie z historią znaną fanom marki. Rozgrywka toczy się natomiast na serwerach, po których biegają dziesiątki graczy. Bohaterowie wypełniają fabularne i poboczne questy, zbierają się w gildiach i wspólnie toczą wojny z konkurencyjnymi zespołami. Opcji rozgrywki jest tak wiele, że w tym materiale ledwo muśniemy tylko możliwości gry, ale nie sposób nie zacząć od serca Naruto Online, czyli systemu R P G, wokół którego zbudowana jest rozgrywka. Wraz z przechodzeniem kolejnych zadań do naszej drużyny dołączać będziemy mogli dziesiątki postaci z uniwersum mangi, które zapraszać można do aktywnego zespołu, umieszczając ich w tak zwanym bojowym szyku. Pojedynki toczone są w interesującym turowym systemie, w którym standardowe ataki wykonywane są automatycznie przez bohaterów w imponujących animacjach. My kontrolujemy natomiast umiejętności specjalne postaci, decydując kiedy i w jakiej kolejności używać możliwości danych bohaterów. Oczywiście to, do jakich talentów będziemy mieli dostęp, zależy bezpośrednio od tego, kto pojawi się w naszej ekipie. Wszystkie postaci bowiem wyposażone są w swoje sztandarowe ruchy. Naruto na przykład zmienia się w seksowną dziewuchę zaskakującą wrogów albo duplikuje się w technice podziału cienia. Co więcej, ninja współpracują też ze sobą. Prócz standardowego mechanizmu krytycznych ataków czy zmian statusu, mogą też wyprowadzać automatyczne ataki kombinacyjne, które łączą ze sobą ruchy wielu wojowników, znacznie zwiększając zadawane obrażenia.
Starcia odbywają się na bardzo atrakcyjnych, ręcznie rysowanych arenach, które zresztą ślicznie komplementują równie dopracowane obszary, po których się poruszamy. Ta dbałość o wrażenia estetyczne przenosi się też na animację ataków. Postaci miotają się po ekranie, uderzają sobą o ściany i nikną w deszczu efektów specjalnych, nie tracąc jednocześnie specyficznego stylu animacji znanego z serii. To przywiązanie do materiału źródłowego widoczne jest praktycznie na każdym etapie gry. Misje fabularne oparte są o sceny z mangi, a kluczowe momenty obrazowane nie tylko dialogami, ale też kadrami czy całymi fragmentami anime. Oczywiście nie samą kampanią żyje człowiek i miłośnicy kroczenia własną ścieżką też nie będą mogli narzekać na brak zajęć. Po pierwsze, gra bardzo lubi nagradzać wiernych użytkowników, oferując im stałe bonusy, nie tylko za codzienne logowanie się, ale także w postaci tak zwanej paczki online, która podrzuca grającemu tym więcej nagród, im więcej czasu spędza w grze. Dodatkowe prezenty zdobywać można wykonując ćwiczenia, zadania poboczne, odświeżające się każdego dnia zadania codzienne, no i oczywiście misje dla gildii. Wszystko to potrzebne będzie, by wzmacniać naszych ninja, bo system gry cechuje się bardzo złożonym systemem rozwoju bohaterów. Każda postać założyć może pięć rodzajów przedmiotów w odpowiednich slotach. Przedmioty te wzmacniać można walutą zdobywaną za questy. Dodatkowo elementy ekwipunku awansować da się w prostym systemie craftingu, który pozwala zbudować mocniejszy sprzęt z aktualnego, no i prócz tego można w nim też osadzać magatamy zwiększające nasze parametry. To wszystko oczywiście jako dodatek do standardowego systemu levelowania postaci i odblokowywania ich silniejszych zdolności. Zdobywanie poziomu doświadczenia nie jest też tylko sztuką dla sztuki i sposobem na pokonywanie coraz silniejszych wrogów. Najlepsi wojownicy pojawiają się w specjalnych tabelach rankingowych. Naruto Online to ciekawa propozycja przede wszystkim dla fanów tego świata i jego bohaterów, ale też dla nowych graczy, którzy chcieliby się z tą marką zapoznać. A ponieważ jest to szeroko dostępny, darmowy tytuł w przeglądarce, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dać mu szansę. Link do oficjalnej strony gry znajduje się w opisie tego materiału.